Dim the lights, dim the lights, dim the lights low. You can come and join me sitting around the piano. You can light the fire, open up the window. You can make a choice by seeing where the wind blows. You can watch me sleeping and I can watch you dreaming. You can change the channel and I can change the feeling. Call my name, call my name, call my name out. You can find the key and I can find a way out. Honestly, tell me what you like. I can sit away from midnight to daylight. You can watch me sleeping and I can watch you dreaming. You can change the channel and I can change the feeling. Chloe, I don't need a reason. I'm bound by this sweet condition. Chloe, we don't need permission. We can go where we wanna go, say what we wanna say, and do what we wanna do. Dim the lights, dim the lights, dim the lights low. You can come and join me sitting around the piano. You can light the fire, open up the window. You can make a choice by seeing where the wind blows. You can watch me sleeping and I can watch you dreaming. You can change the channel and I can change the feeling. Chloe, I don't need a reason. I'm bound by this sweet condition. Chloe, we don't need permission. We can go where we wanna go, say what we wanna say, and do what we wanna do, yeah. You can find me in a web outside. I'm waiting here to be untied. We can fly through the sky tonight. You can have everything. Let me say one more time, Chloe, I don't need a reason. I'm bound by this sweet condition. Chloe, we don't need permission. We can go.
Bardzo polecam tą szkołę, bo są mili uczniowie i mili nauczyciele. Dziękuję, to wszystko ode mnie.
No to tak, szkoła jest super, jest super atmosfera, mamy sklepik, mamy Karola, mamy kawę, mamy suszarki w toaletach.
Mamy kawę.
Możemy grać w musicalach, które są z roku na rok coraz większym sukcesem i po prostu jest zajefajnie. No nie?
Super.
Prawdę mówiąc, nie rozumiem, dlaczego osoby wybierają szkoły rzeszowskie, licea, ponieważ mamy blisko naszą, która ma porównywalne wyniki z matur co do LO rzeszowskich. Mimo że szkoła jest dość niewielkich rozmiarów, to sprzyja integracji. Sądzę, że to jest dobry wybór, miła atmosfera.
Tak więc mamy wam powiedzieć, dlaczego przyjść do naszego liceum. Pająk zaczyna.
Tak. Drodzy gimnazjaliści, zachęcam was do przyjścia do właśnie tej szkoły. Nie traćcie czasu na dojazdy, bo tracicie 2 godziny.
Ja też.
Lepiej wybierzcie Liceum Sędziszowskie. Wspaniali ludzie, wspaniali nauczyciele, świetny musical. Tak, pozdrawiamy kolegę tutaj.
Kolegę z tyłu, który również jest świetny i tak również świetny jestem ja, który zachęca was, abyście podzielili moją, normalnie to się wytnie.
Teraz Dariusz. Skromny, prawda?
Abyście podzielili mój los i przyszli do tej tutaj wspaniałej szkoły, gdyż
Tak, szczególnie polecamy profil matematyczno-fizyczny, gdyż dla takich właśnie... Tak.
matematyczno-fizyczno-informatyczny. Gdyż jak się macie nauczyć, to i tu się nauczycie, po co jeździć do Rzeszowa, jak za ten czas, za te jakieś dojazdy, wszystko, możecie robić wiele pożytecznych rzeczy, na przykład możecie na ryby jechać, grać w siatkę i tak dalej. Cześć kolego!
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Przyjdźcie do nas!
To bardzo polecam naszą szkołę, ponieważ możemy się w niej nauczyć bardzo wiele ciekawych rzeczy.
Co mogę powiedzieć o naszym liceum? Na pewno dbamy tutaj o edukację, spełniamy marzenia uczniów, pozwalamy rozwijać swoje zainteresowania. Zachęcam w szczególności tutaj, żeby przychodzili z naszego gimnazjum w Sędziszowie, a także z innych gimnazjów, gdyż mogą tutaj naprawdę poczuć się bardzo dobrze. Jest tutaj fajna atmosfera, dobrzy nauczyciele, którzy pomagają w trudnych sytuacjach.
Naprawdę polecam tą szkołę.
What we wanna do.